Siemaneczko widzowie, witam już w kolejnym odcinku Życie w gangu. Nie przedłużając, przejdźmy do odcinka. Ach. Uff, znowu ta książka tu leży.
A, moja ręka!
Mm, fajnie. Nie przebrałem się, dobra, ale chyba ojca nie ma i tak. Ojciec by nas zatłuł, jakby się dowiedział coś o nas. Może coś... O, kola jest.
Moja ręka.
Ale zimno.
O, cześć.
Ty. Yy, robi się na nie. A w ogóle gdzie jest ojciec?
Ta.
Znowu wyjechał gdzieś?
Nie wiem. Bo nie wiem, poszedł po mleko. A, on, znaczy się na jakiejś służbowej podróży jest.
A, git. Dobra.
Moja ręka.
Mm, a co w ogóle sobie zrobiłeś? Kurde.
A, zupę. Próbowałem zupę gotować, no i się to źle skończyło, jak widzisz. Mam rękę oparzoną.
A po co trzy?
Myślałem, że ojciec będzie, ale rano wybiegł z sypialni yy, i powiedział, że się spóźnił i wyszedł z domu. Nie wiem, gdzie jest.
To nawet zrobiłeś trzy szejki. Dobra. A widzę przez okno.
Dobra, jeszcze czekaj, bo tu drugie.
A może pójdziemy y, to gdzieś na ośkę?
Dobra.
O, ładne niebo. Dobra.
No wypadałoby.
No, może jakieś zlecenie.
Ach, a, no tak, trzeba jeszcze ci dać.
Dobra, to zjedzmy i to. Dobra, widzowie, widzimy się, jak już zjemy. Dobra, to... Gdzie ostatnio zostawiłeś rowery?
A, yy, na dole są.
Git. Uuu, dobre to.
Tu są.
Dobra, to dawaj na ośkę już.
Jeszcze wschód, no nie wiem czy nie. A, dobra.
Dobra, jedź.
A, tędy.
Ciekawe, czy ściągają długi z tej restauracji obok.
No raczej tak jest.
Wydaje mi się, że to jest kwestia czasu jedynie.
Dobra.
Damy im kilka miesięcy i może się wyrobią. Jak nie, to władujemy im kulę.
Cześć. Ej, kogo są te hantle?
Cześć.
Cześć.
Y...
Moje, możecie brać jak chcecie.
Ja muszę ci jeszcze jedną rzecz opowiedzieć z dzisiaj.
Y... Co ci się stało?
Dawaj do domu.
Chcecie, to możecie posłuchać, ale nie wiem, czy wam się chce.
Ty, a to mnie za dobrze, kurde, że się tu wpraszasz?
Dobra.
Się puka.
Czekaj, o, ty. Dobra.
Ciężkie to.
No. Która? O, tak trochę pusto. Dobra, chodźmy się rozejrzeć. Tu nikogo nie ma. Zadzwonimy, żeby nie.
Młodzi! Młodzi!
Ta?
Chodźcie na chwilę.
Kurde, ci już kręgosłup pęka?
Ty nie musisz, ty nie musisz, ty nie musisz. Możesz tam iść jeszcze. To dla nich robota.
Mamy dla was sprawę z O G.
No, no, no.
Wywalaj stąd!
No.
A przypadkiem O G się ogolił?
Nie, ciągle mam taką fryzurę. Tylko zdjąłem bandanę.
A. A ja, bo miałeś wolno. Dobra, dobra. A co ci się stało?
Mm. Żona mnie zostawiła i mi włożyła nóż w bark, ale to mniejsza. Jest, zada- jest zadanie.
No.
Yy, chłop w niedawnym czasie nas zdradził. No i już chyba się domyślacie, co trzeba zrobić.
A kurczę, dom zamknij później.
Mhm.
No wiecie, kosę dam, wam dam jednemu albo drugiemu. No i pod żebro poleci.
Git, tylko gdzie jest i jak on wygląda, zdjęcie, nie wiem go, tak to.
Yy, pokażę zdjęcie, ale często jest na takim w miejscu takim kempingowym, można powiedzieć. Ale nie wiem, czy tam teraz będzie. Będę musiał się jeszcze bardziej dowiedzieć, to wam za chwilę powiem.
Mm, dobra.
A czym to mamy zrobić? Dać nam jakieś narzędzia?
No, nóż.
No, powiedziałem.
Po co? Mówił przecież. Dobra. To my już będziemy z, nie wiem.
Dam wam zdjęcie, poczekajcie.
Dobra, to no to. Kogo to fura, ty? Uuu, ale felgi. Ty.
Stare.
Co?
Tu macie.
Stare dawno. Mhm. No dobra.
Hmm, no git, git, git. Dobra. A wiesz, gdzie jest przebywa teraz?
A w sumie mam twój, ja mam twój numer telefonu, to ci wyślę. Przy okazji.
Dobra, dobra, to ja idę po rower.
Wysłane.
O, siema. Dobra.
Ty, a możemy jakieś kosy dostać, bo nie mamy?
Jeszcze... Tak, jeszcze ten nóż, chodźcie. Tu w torbie mojego pomocnika.
Dobra, jedźcie.
Tu macie, czekacie. Jedną czy dwie chcecie?
Ile wy macie tu kanał?
Jedną niech będzie.
O!
Masz.
Dobra, ty weź, ja... Dobra, kemping, kemping. Udam. <laughs>
Kurde, mm, wydaje mi się, czy już drugą osobę zabijemy.
I właśnie, bo my zabijamy. Kiedy my ostatnio zabiliśmy? Przecież. Ej, a może jakaś bandana albo coś?
A nie, to nie mi. <gasps> Nie ma. Yy, nie mam.
I trochę też, że mamy takie kosz koszule. Dobra, poczekaj chwilę. Dobra, przebieram się. Dobra, dawaj, siadaj do
Ty, dobra. Najpierw poobserwujmy jakoś, nie wiem, z której strony.
A to dawaj zostanie. Ej, ja mam plan. Najpierw zobaczmy, kto tam jest.
Czekaj.
Bo...
O, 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 poczekaj. Tutaj, tutaj.
Ej, czekaj. On...
Weź.
O, jest tam. Czekaj, chodźmy tędy.
Nie wespniesz się, to jest za stro...
Tu już chyba nie, ale możemy tutaj podskoczyć. Poczekaj. Ho! Widzę kogoś przy ognisku tylko. Dobra, to chodźmy tędy. O!
Wiesz co, ten kamper musi odjechać.
Ała. No, no, no.
Tutaj, a! Skrucha ta ziemia. Dobra, żeby nie zobaczył odbicia miecza.
O! Ej, to ten niebieski chyba.
Ej, podejdziesz tu na chwilę?
A w sumie on za zdradę. Trzeba to... Ej, jak odjedzie, to ja go zagadam, się spytam, czy ma jakiś towar, a ty go z tyłu zajdziesz z kosą.
Dobra, dobra. I później wymie- ty- później, później mu wymieniasz y, to za zdradę i cia- ja go ciacham wtedy.
Skąd ty masz dwie bandany? Skąd ty masz dwie bandany?
Co? Jedną.
No nie, w kieszeni i na mordzie.
No, z masie na przykład pod koszulą nosi.
Odjechał.
Nie pytaj.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Czekaj, ja muszę naokoło przejść.
Dobra, to... Dobra, już poszedł.
Halo, Chris? No, koleś dostał młotem, zwijam się za chwilę.
Ej!
Będę za trzy minuty na dziupli.
Ja mie... Z...
Co jest?
Masz towarek jakiś tam?
Nie gadam z czerwonymi psie.
No ej, ale poczekaj chwilę. Mam sprawę do ciebie, bo y, szef mi powiedział, że to, że mam ci przekazać coś, y, hajs. E,
Podchodzi za blisko.
to za gang.
Rzuć to. Rzuć to.
Co? O, cholera.
Ty, dobra, weź mu spluwę.
Ej, ale oddajemy im spluwę? Dobra, bierz, bierz, bierz.
Bierz, powiemy, że nie miał.
Dobra. Uuu, ale mu wbiłeś ty.
Dobra, wbijamy się.
Dobra, mam jego broń. Kurde.
Chowaj to, mm, idziemy.
Nie wiem, czy napełniony magazynek trzeba sprawdzić. Ale pierwszy i tak nie kupimy. Ej, ale...
Ale jak się tylko oni dowiedzą o tym, bo widziałem, że tam się jakieś auto czerwone kręciło, to od razu mamy prze- przerąbane. O, wezmą nam tą broń. Chodźmy.
No. Dawaj, dawaj, dawaj.
Czarne auto. Ej. Chodźmy tędy może lepiej?
To jest... Nie wiem dlaczego wy... wydaje mi się, że to coś z policją takie mi się kojarzy, ten reflektor, nie?
A, a mi się kojarzy z, nie wiem. Z...
Ten reflektor taki, co na boku ma przymocowany.
On nas śledził. Pewnie. Dobra, dawaj na oś, ośkę. Dobra.
No, Ośka nie wiedzie.
No, przestraszył się. E, chyba nie tylko my go zauważyliśmy.
Cześć młodzi, zapraszam was do mnie na chwileczkę.
Mhm, dobra, ja sobie zagram.
Ej, proszę pana, ale to masz pan, pan ma taki sam wąs jak ten.
Federalnie się tu patoszą.
Dobra.
Nie podziwiaj, tylko do środka.
Uważajcie, bo tu federalni zaczęli jeździć ostatnio.
A, fajnie.
Musimy gadać tu, bo jak powiedział O G, federalni się kręcą. Jak misja wykonana, czy nie?
No, wykonane.
Tak.
Jakieś nabytki?
Dobra, w porządku.
Nie, nic nie miał, ale chciał mnie pobić, jak...
Właśnie o to miałem pytać. Na pewno nic nie ma.
Tak, nie miał nic.
Nie ma.
Mam taką nadzieję. Wiecie, co się stanie, jeśli nas okłamujecie.
Nie okłamujemy.
Wy możecie być na miejscu niebieskiego. Ale jeśli nie okłamujecie, czemu bym miał wam nie ufać? Nieprawda?
No, prawda.
No właśnie. Dobrzy z was chłopacy. No prawie. Dla nas dobrzy, dla federalnych nie.
Y.
No.
Dobra, to idziemy sobie na ośkę coś tam porobić.
A rozliczymy.
Dobra, to jakaś zapłata będzie?
Ta, chodźcie.
Dobra, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, bo nas opieprzy.
Ja myślałem, że tam O G mieszka.
Opieprzy.
Nie, chodźcie, chodźcie. Tu macie na stole po stówce.
Coś tu.
No tam na półce nocnej.
O.
Czekajcie, ja muszę jedną rzecz zrobić.
I za niedługo to ja mam... Chodź na chwilę. Y.
Ty, yy, po, chodź tu do, chodź za mo- chwilę tu.
Chodź, chodź, chodź. No, no, no.
Ty, bo mnie tak, jak myślisz, bo mnie tak ko- korci, a ciebie, żeby tą broń przetestować?
No możemy. A jak już nie będzie się robiła noc, to ja bym jeszcze zobaczył na auto, czy są jakieś.
Ale gdzie się tu federalni kręcą.
Ty tylko gdzie, żeby nas nie zauważyli, policja ani żadne.
O G!
Jezus.
Myślę, że tak daleko i taki budynek, gdzie byśmy mogli to przetestować, to tak... Hmm.
Dam ci znać pod koniec dnia.
Znasz taki opuszczony dom?
Ty, ej, jest tam chyba taki opuszczony dom za miastem, ten jeden taki.
No.
Siema, chłopaki.
<clears throat> My, no, my tu gadamy.
Ja pamiętam. No.
Yy, jedziecie gdzieś? Czy zostajecie?
No, zaraz sobie pojedziemy, nie wiem, poszukać jakiegoś fajnego autka albo coś tak, na zakupki jakieś.
No dobra.
No, dokładnie.
Jak nam starczy czasu, to możemy jeszcze po jakieś auto zobaczyć, ile kosztują.
Dobra, chodźmy. Dobra, to chodźmy, bo coś oni chyba podejrzewają.
No.
Ja idę po rower.
Dobra, uczymy to, jedziemy na te zakupy, co ci mówiłem.
Dobra, czekajcie. O, znowu tam są.
Dobra, bierzemy rowerek. Dobra, jedziemy. Dobra, jedźmy.
I w którą stronę ten dom jest, bo ja nie wiem, szczerze.
Mi kolega mówił, że z, gdzieś za lotniskiem. Ja wątpię, że za lotniskiem jest opuszczony dom.
A co tak, za, o, za lotniskiem tu? Ej, co, tam jest jakiś płot. Ej, tam coś widzę. Wprost.
Gdzie?
No tam, płot, widzisz? Jakiś płot?
No, widzę, widzę.
Czerwony las. Yy, dobra.
Uważajcie! Tu federalni się kręcą!
Dobra!
Dobra. Ej, bo my mieliśmy na zakupy, a my jedziemy w tamtą stronę.
Dobra, może nie skapną się.
Jak coś, to powiem, że mieliśmy tu jakiegoś dealera aut. Co tutaj chciał się spotkać.
Nie wiem, to chodź za ten dom, żeby, że poli-, żeby policja nie jakiś...
Masz jakąś butelkę?
Mam, tu na domku postawię, poczekaj.
Nie na, tutaj gdzieś.
O, po szejku mam.
O, dawaj po tym, na tym, tym. Tutaj na okno.
No.
E. Ej, ej, ej. Dobra, dawaj.
Czekaj, muszę postawić. Ty, mam jeszcze wczoraj suszą, patrz, to po jedna dla każdego będzie.
A ja, bo wczoraj też zrobiłeś.
Dobra, to, to dawaj. Dobra, dawaj.
Dobra. Kurde.
Nie, nie celuj do mnie.
He, poddaj się, braciak. Nie no. Mnie trochę trenowali, ciebie nie było wtedy.
Dawaj, strzelaj.
O, ale to ma odrzut. E, e, dużo aut się kręci.
Strzel drugi raz.
E. O, Spirit!
Nie. Spadaj! Szybko.
Nie radzę.
Ej, kto to jest? Może go odstrzelimy?
Z tego, co mi pasuje do rysopisu, to jest O G.
Ale O G... A w sumie on nie, nie miał, te, on miał podkoszulek.
Zobacz to.
E! Chłopak! Masz problem?
Ja? Nie wiem.
Nie widzisz, kto to jest?
Ty masz?
Jesteś jakiś...
E, e, cześć!
Może coś więcej powie.
E, witamy.
Cześć, zastępco!
To jest pieprzona dziecina Daczy Gang.
Mm,
E, co się stało?
wiesz, chcieliśmy...
Mi swoją...
Pytałem, pytałem, czy wiecie, co was czeka. Powiedzieliście, że wiecie.
Yy. Ej, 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 ale aż tak to nie, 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 nie.
Yy,
Skoro powiedzieliście, że wiecie, no to wydaje mi się, że byliście świadomi swoich konsekwencji. Nie cofajcie się, tylko tu podejdźcie.
przygotuj broń.
Nie radzę. Jeszcze raz pytam, skąd mieliście broń?
A, bo chodziliśmy sobie po okolicy i tu jakaś leżała.
Zbierać się na kłamstwa! Myślisz, że jestem głupi i tego nie wiem?
Ech.
Skoro trochę myślisz, to chyba widziałeś, że jeździły tam czerwone auta. Dowiedziałem się, że gość ma broń. Raczej by się broni nie zostawiliście, bo na tak głupich nie wyglądacie, a broni mi nie dostarczyliście. Mądre. Nieprawdaż?
No ale byśmy chcieli prywatną taką broń. Do samoobrony, jakby ktoś nas zaatakował. Przecież jesteśmy w gangu, nosimy cały czas bandany.
Dobra. Mieliście niedługo dostać broń, ale jej nie dostaniecie. Ale no może i dostaniecie. Jeden dostanie. Wybierajcie. Który pierwszy?
Ty, braciak, nie trenowałeś jeszcze z broni. Ej, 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 ale chyba nie zastrzelisz jednego.
Yy, on chyba pyta, który pierwszy, że w innym sensie, bracie.
A, <laughs> kto pierwszy zginie?
To ja bym proponował, bracie, taką taktykę. Spierniczamy.
Ja mam jeszcze tą broń, jakby ci przypomnieć.
Jak będziecie uciekać, broń zasięgowa nie jest ta strzelba, ale Glock już tak. A cena mam niezłego, w przeciwieństwie do was.
Ale co ty myślisz, że my się damy zabić?
Nie. Myślę, że jeden z was da się zabić, a drugi jak zabije mnie, zostanie zastrzelony przez resztę gangu.
No ale czemu nie oszczędzisz dwóch?
A po co mam oszczędzać dwóch, którzy myślą, że są jacyś gigantycznie mądrzy i ukryli broń przede mną? O G już tu jedzie.
No chłopacy,
On nie będzie dla was tak samo miły jak ja.
co się tu stało? Ja, ja zobaczyłem czerwone auto, że tu jest i federalnych, więc...
Bachory zabrały broń gościowi, któremu miał wsadzić kosę i się nią bawią.
Ej, bo przypomnę, że federalny
I zadaję im pytanie, który pierwszy ma
Za chwilę was
za drzewa się
zginąć?
ukaram, ale...
patrzy.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie! Nie wytrzymuję.
I jedzie. A co normalnie tak do federalnych podjeżdża?
Masz strzelbę w ręce.
O kur... I o tym mówiłem.
Wiesz co, może spadamy stąd? Chyba lepiej, chyba tak, jak myślisz.
No ale jak sprawdzamy, to oni i tak nas dorwią. A może im pom... A nie, już lepiej nie dotykać tej broni.
Oni się prędzej nas boją niż my ich. Dobra, jeszcze raz y, wytłumacz mi, co tu się stało, bo nie rozumiem.
Dzieciaki zarąbały broń temu, któremu miały wsadzić kosę i bawiły się bronią. Okłamali nas, że nie wzięli broni. Zadałem pytanie, który pierwszy? Może ty wybierzesz O G?
Ej, ale wiecie, że, wiecie, że my mieliśmy tam naszych ludzi, oglądaliśmy to?
Który ci się mniej podoba?
Jakbyście mieli chociaż trochę rozumu, moglibyście to nawet zobaczy- zobaczyć.
Tak jak mówiłem.
A więc proszę mi oddać tą broń jak najszybciej.
Dobra, O G.
Już!
Proszę.
Dobra, nie zabiję was, macie rację. Ty, czarnowłosy. Na maskę, palec,
Ale obydwóch.
O, ja też mam tutaj.
raz.
Ale obydwóch jest czarno.
Na maskę!
Co to ma być?
I dawaj palca!
Co to ma być? Co to ma być za, za, za dziecinada?
Nie! Akurat tak nie.
Nie!
Co to jest za dziecinada? Pytam się!
Ale co to jest za...
Że okłamujecie nas?
Kurde, obcinanie palców, my jesteśmy, nie wiem. Jest dwudziesty czwarty rok, wie, wie, dwudziesty pierwszy wiek.
No ale a wiecie, co to jest gang?
O, zaczniecie współpracować tu, albo zaczniecie współpracować u mnie w domu z kuci w łazience. Który kładzie rękę na maskę.
Gang to nie jest jakieś przedszkole. Gang to nie przedszkole.
Chcieliśmy broń do samoobrony, jakby jakiś gang nas zaatakował, a wy chcecie nam palce poucinać przez to?
Było... Było spytać, załatwilibyśmy wam broń.
Mieli, mówiliśmy wam, że po jakimś czasie dostaniecie bronię. Nie jesteście aż tak długo, żebyście dostali tak o hop siup.
No ale...
Nie palec, to co? Młotek czy pięść w tym?
Ej, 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 ej!
Pięść!
Okej, nie chcę rozmawiać kulturalnie stojąc yy, oczami, to nie porozmawiamy
Patrz, co mam przy pasie.
Eee!
kulturalnie. Podejdź tu!
Ej, ej, ej!
Stop! Stop! Patrz, co mam przy pasie. Patrzcie się we dwóch. Mam tu solidną maczetę, która czeka na odetnięcie czegoś. I mam nadzieję, że
Ciul w ciebie!
A!
wy, wy nie chcecie, żeby coś było wam odcięte.
<laughs>
No to co, myślisz, że jakiś wyjątkowy, że się chichrasz?
Szczególnie głowa.
Au!
Dobra, jedziemy stąd. Nie, nic wam nie robimy.
A, zostaw mnie!
To, to dostajecie, dostajecie te lekkie cios, cios, ciosy, nawet nie wiem, co cię boli. Eee, ale chciałem powiedzieć tyle.
Dostałem w nos, on mi złamał nos!
Widziałem w was lekki potencjał, ale w tym momencie musicie to odpracować i no nie wiem, jak to zrobicie.
Zostaw, zostaw mnie! A!
Nie chcesz, nie chcesz dostać honorowo z pięści, to dostaniesz honorowo z Glocka.
Jak najszybciej do mnie. Do mojego pokoju motelowego.
Ała!
Sami se macie tam przyjechać.
Stary, żyjesz?
Złamał mi nos do chuja!
A, zostaw, ała!
Stawaj na rower. Lubię cię, więc cię podwiozę. I kolega nie wraca w pełni krwi. Może go policja nie znajdzie. Błaż.
Wolę z bratem, wiesz?
Wolę ci ładować kulę, czy tu wsiądziesz?
Ale ja jeszcze mam plany z nim.
Okej, poczekam dziesięć sekund. Sam zdecydujesz, jak uważasz.
Braciak, wracaj sam, bo inaczej zginiemy. Jedź. Tylko go nie przejedź.
Co powiedziałeś? O, dobry pomysł. Czekaj, załatwię pewien porachunek. Chciałeś się pobawić Glocką, sprawdź w, yy, chciałeś się pobawić bronią, to sprawdź w schowku. Dam ci okazję.
Eee... O kurde.
No dawaj, dawaj, nie wiem na co czekasz. O, kurde, w słup.
Ale ja nie chcę zabijać niewinnych ludzi, którzy zapracują.
Ale nauczyć się strzelać chciałeś.
Hmm.
Strzelaj w opony, na co czekasz?
Ała!
Wyłaź, wyłaź! Wysiadaj! Bierz go, bierz go za słup, bierz go za słup.
Yo, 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 chilluj, chilluj, mordo, chilluj, chilluj, chilluj.
Chodź, potrzebujemy transportu, mamy F B I-owca, jesteśmy przy straży.
Nie!
Za słup powiedziałem raz!
Gdzie
Dobra.
Gdzie wbije owca?
A może... Wiesz, że jesteśmy w mieście, gdzie jest...
Srogo za to zapłacicie, srogo za to zapłacicie.
Nie zainterweniują tak szybko.
Z psami się nie gada.
Żarty się stoisz?
E.
Co ma być?
Miał być z nami. Za późno, młody go zestrzelił.
Jak z nami? Do chu...
Siadaj.
Słon miał być z nami?
Mieliśmy go zabrać i przesłuchać. Mielibyśmy informację, a ty go odwaliłeś. Straciliśmy auto i dobry kontakt. Gratulacje. Oddaj broń.
Jeszcze kolejna rzecz. Kolejna rzecz do przegadania. Co to ma być, że se jeździcie w maskach, w takich rzeczach, wiedząc, że jesteście w gangu i dając się na to, żeby was federalnie na, na was się patrzyli.
Masz tą broń.
Kasę dostaliście za tą akcję.
Nie pochwalę cię, że to dobra robota, bo zepsułeś wszystko. Oddawaj ci te sto dolarów.
Musimy?
Teraz.
No naprawa auta to nie jest takie tanie.
Okej, rozumiem, że mam się powtarzać.
Masz.
Przez tydzień zapieprzacie za darmo, żeby naprawić to auto. A, jedźcie je przywieźcie. Może już być to jutro. Z parkingu policyjnego, jeśli wolicie. I ci nada.
No. A rower gdzie masz? A, zapomniałem, że pewnie tam gdzieś zostawił.
Idziemy już do domu.
Wszystko okej? Ty rower straciłeś.
Nie za bardzo. No. Niektóre rzeczy się traci.
To był zły plan dołączyć tam.
Tak samo jak się łamie. Czekaj, idę do toalety. Dobra, kurde, jak dostałem po tym ryju.
Co jest? <gasps>
Nie.
Nie uwierzysz. Wezw- Co to jest? Wezwanie do zapłaty tysiąca dolarów za mieszkanie? Ty.
Dobra, chodźmy na balkon. To się tam ogarnie. No i co? O, otwórz. Kurde, czekaj. Zamknięty dom jest, co? Dobra, otwieraj. Nie, ale ładnie na tym balkonie. Ej, co tu kur... Ej! Ej, Ej, to nasz!
Ty co jest to nasz chyba? To jest nasz chyba.
Uciekaj, uciekaj, chodź! Chowaj, chowaj bandanę do tego. Zamykaj drzwi.
Zasłaniaj rolety, zasłaniaj rolety!
Poczekaj. Ech, dobra, zasłoniłem, to był pilot. Dawaj, oglądamy dalej. Odjeżdżają.
Dobra, otwórz, otwórz na chwilę, otwieraj.
Chowaj! Chowaj bandanę do tego. Poczekaj, potrzeba jeszcze dom otworzyć. Daj, daj.
Co oni tam robią?
Dobra, chodź. Już. Chowaj bandanę do, do nie wiem, szuflady, jak coś, jakby nam bili. Chodź.
Mam schowaną, mam schowaną, w łazience schowałem pod zlew.
Y Dobra, lepiej już idźmy, bo my na balkonie przypomnę jesteśmy.
Jak nas zauważą, to mamy przerąbane, więc lepiej idźmy.
No, dobra, ja chowam do szuflady.
Ja pod, pod zlew w łazience ułożyłem.
Dobra, widzowie, to już na tyle tego odcinka. Bye, bye.